Yo, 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 siemaneczko. Dzisiaj robimy krótki reportaż. Tutaj widzicie przed nami sklep na Hanger Lane, dzielnica Hanger Lane, polski supermarket. Zapytamy Polaków, co sądzą o życiu w UK. Czy im się to życie tu podoba, czy nie. Także zobaczymy, zapytamy się i zobaczymy, czy jakie będą ich odczucia. Także poszukamy kogoś i będziemy tutaj zaraz, dowiemy się zaraz parę ciekawostek. Dzień dobry, witam serdecznie pana. Niech pan mi powie, takie króciutko jedno pytanie mam, bo z tego, co ostatnio zauważyliśmy, jest dużo takich kanałów, które bardzo negują życie w Anglii. Pan jak długo jest w Anglii? Jak pan długo jest w Anglii? Jak pan długo przebywa w Anglii?
Około 10 lat.
10 lat. O, to dosyć długi kawałek.
O wiele za długo.
O wiele za długo. To niech pan szczerze powie, co pan sądzi teraz o życiu w Anglii? Jak to według pana jest? Czy poleciłby na przykład pan ludziom przyjechać teraz do Anglii na emigrację, czy jak to wygląda według pana?
Wie pan, po tylu latach pobytu za granicą, z dala od najbliższych, od rodziny, człowiek przewartościowuje pewne rzeczy. Nie wszystko się da przeliczyć na pieniądze. Na pewno nie jest to ten czas, który był lat temu 8, 7, 10.
Tak, tak. Inne czasy były, nie?
Jest o wiele, wydaje mi się, że jest o wiele gorzej, w sensie, że drożej.
Drożej.
Tutaj też te koszty wzrosły, także nie tylko w Polsce. Z perspektywy czasu chyba bym nie wyjechał jednak. Jednak bym pozostał w Polsce. Ja jestem, jak to się mówi, stary drzew się nie przesadza, a jednak nie mogę się tutaj odnaleźć. W sensie ta Anglia mi się tak nie podoba, że się zachwycają niektórzy, ach, Anglia, Anglia. Uważam, że Polska jest o wiele lepszym krajem. No troszkę ludzie są sfiksowani, ale to już jest inna rzecz, inna rzecz.
Czyli mentalność, mentalność, mentalność.
Pewnych rzeczy się dopiero zauważa po jakimś czasie migracji, ale myślę, że my mamy wiele walorów, których tutaj nie ma.
Mhm.
A pewnych rzeczy nie chciałbym, żeby w Polsce było to, co tutaj jest.
Co na przykład? Co na przykład?
Oczywiście, no, ujmę to delikatnie, multikulti.
Co na przykład? Aha, czyli pan nie jest tak jakby za tym, żeby
Też jestem migrantem.
za lewicą powiedzmy, o. No bo jednak Anglia jest krajem...
Nie, nie, no nie, nie, nie. Jestem, pomimo, że jestem na migracji, ale Polska zawsze jest mi bliższa sercu. A I z wielu powodów cierpię, co tam się u nas dzieje, ale nie wyobrażam sobie życia bez Polski. Ja jestem chyba na etapie właśnie podejmowania decyzji zjechania już w końcu. Oczywiście to zawsze z każdym rokiem, co roku zawsze mówię, a to już ostatni rok, to już ostatni rok.
<laughs> Tak.
To już jest od paru lat, ale w końcu podziwiam moją żonę, która i tak tyle czasu wytrzymała. Wszystko jest na jej głowie, więc już czas.
Wie pan, no ja z moich doświadczeń teraz ostatnio przebyłem 2 lata w Polsce, no i znowu z kolei ja nie mogę się w Polsce jakoś przyzwyczaić.
A ile był pan lat w Anglii tu?
Byłem tak, 8 lat i byłem teraz 2 lata w Polsce, bo się tam wybudowałem, ale ciężko mi się przyzwyczaić do Polski, dlatego jestem ciekawy opinii Polaka, bo przez te 2 lata się dużo zmieniło. Po Brexicie ogólnie dużo się zmieniło i no bardzo dużo ludzi narzeka, ale zauważyłem, że ci, co zjeżdżają, po jakimś czasie znowu wracają, więc bardzo mnie to ciekawi, bo to jest takie, nie wiem, z czego to wynika, czy tylko o mentalność chodzi, czy jeszcze o jakiś aspekt finansowy, czy
Wydaje mi się, że jest pewne rozczarowanie, że jednak tu są rzeczy, których, no, jak jeszcze raz przypomnę, nie da się przeliczyć na pieniądze, ale tu się jednak mimo wszystko łatwiej żyje.
Tak,
Łatwiej jest odłożyć ten grosz, bo tak jak na przykład w moim przypadku, to jest tak zwane życie na dwa gary, bo raz, że jestem tutaj sam, a druga sprawa, każde jakieś tam pieniądze czy są odkładane i wspomagana jest rodzina.
łatwiej żyje.
Dlatego to jest inaczej jakby na przykład jak...
Tak, samemu jest o wiele gorzej, tak, samemu jednak jest o wiele gorzej. Dobra, nie chcę panu za dużo zawracać, bardzo panu serdecznie dziękuję, bardzo serdecznie panu dziękuję za sondaż i co, życzę wszystkiego dobrego i powodzenia.
Nie zawraca mi pan głowy.
Niech pan zjeżdża do Polski, jeżeli pan chce, tego panu życzę.
Jedyne, dziękuję bardzo, a jedyne co od siebie mogę powiedzieć dla ludzi, którzy by chcieli podjąć taką decyzję i tutaj przyjechać, no już nie jest to, bo to są te wizy, to wszystko, a ciężko będzie później wrócić, chociażby to, co pan wspomniał, że tu się łatwiej żyje, ale <clears throat> to jest kraj dla ludzi pracujących.
Proszę bardzo. Tak. Mhm. Czyli z tego... Dokładnie, dokładnie.
Tutaj rynek sam, jak to się mówi, wypływa ludzi, którzy coś chcą łatwym kosztem. Tu trzeba dużo od siebie dać. No, jest to próba charakteru. Ciekawy egzamin na przykład dla partnerstwa, dla małżeństw.
Mhm.
Wiele znajomych, którym się niestety zapłacili między innymi ten koszt tej rozłąki, że się małżeństwa rozeszły, tak.
Tą cenę zapłacili. Tak. Czyli już tak podsumowując, ostatnie pytanie, czy pan poleciłby przyjechać ludziom tutaj na emigrację, czy nie? Teraz, w tym momencie.
Myślę, że każdy powinien spróbować czegoś, chociażby
Czyli powinien spróbować.
po to, żeby mieć jakieś porównanie, skalę porównania to, co jest u nas, z tym, co jest tutaj.
Bo ciężko, ciężko wypowiadać się na temat, o, pojechałbym do Anglii lub nie, nie będąc tutaj.
Tak. Poznać przynajmniej inny kraj, inną mentalność, inną kulturę i tak dalej, bo to też jest ważne.
I żeby zobaczyć, co nas czeka, jeżeli nie będziemy wrażliwi na te zmiany, które teraz w Polsce zachodzą, a za którymi ja osobiście nie przepadam, między innymi o tej multikulti. No nie mogę wszystkiego powiedzieć, bo jak wiadomo, YouTube trochę blokuje, ale jak wiadomo, o co chodzi.
Tak. Wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi.
Tak.
Także serdecznie panu dziękuję, powodzenia i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję wzajemnie życzę.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Don't worry about this. Hello, bro.
Hello.
How is your life in UK?
It's quite alright. It's very good.
Where are you from?
Romania.
Romania, yeah?
Yeah.
So you happy?
Yeah, I'm quite happy. Yeah.
You happy, really?
Yeah.
Okay.
Yeah.
When you come back to your country?
When?
Yeah. <laughs>
I don't know. Maybe when I'm getting old.
Oh, okay. So thank you so much. Have a nice day. Thank you.
No worries.
Bye bye.
See ya.
Dzień dobry, witam serdecznie. Mamy tutaj pana, który już długo, długo jest w Anglii. Witam pana serdecznie. Jak pan długo jest w Anglii?
11 lat.
11 lat. O, to dosyć długo. A niech pan mi powie, co pan sądzi o życiu w UK, w Anglii? Czy zmieniło się na przestrzeni kilku lat? Czy pan na przykład poleciłby pan teraz młodym przyjechać do Anglii?
Znaczy jest teraz trochę gorzej, nie? Ale po prostu ci, co już przyjechali, to zostali. A no nie wiem, no to już wybór młodych jest.
Ale na przykład, gdyby pan na przykład, to poleciłby pan młodym przyjechać teraz?
Niech próbuje.
Niech próbują, nie? Bo wie pan, teraz jest taka straszna nagonka na Anglię, że się dużo zmieniło. A pan, co pan sądzi, czy zmieniło się to życie w Anglii teraz, czy nie?
Nie. Dla mnie nie.
A czym pan się zajmuje?
Jestem teraz na takim zwolnieniu chorobowym.
A
Powypadkowym.
powypadkowym. Czyli można powiedzieć, że pan jest zadowolony z życia w Anglii.
Tak.
I nie chciałby pan wracać do Polski. Czy ma pan zamiar wrócić do Polski?
No nie wiem, chyba nie, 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 no dzisiejszy nie.
Na dzień dzisiejszy na przykład, czy pan ma... Czyli zostaje pan w Polsce.
Zostaję.
Czyli z tego widać, że pan jest zadowolony z życia w Polsce.
Zadowolony jestem.
No i elegancko. No i to chciałem wiedzieć. Także dziękuję bardzo panu serdecznie. Życzę miłego dnia i co? Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.